No hello, tutaj Purpose, witam was w kolejnym trollowaniu. <laughs>
Jesteśmy na TS-ie, wiesz o tym, że za coś takiego na TS-ie jest ban.
Tak, witam was w kolejnym trollowanku. Co prawda było mnie słychać tutaj podwójnie, przepraszam najmocniej za problemy techniczne, ale tylko w ten sposób dało się to zrobić na szybko. A Crysis nie wiedział w ogóle, że coś takiego zrobię, to miał być troll, ale nie pykło. Mamy dla was dzisiaj wyjątkowo specjalnego trolla, w sumie.
I cześć, Crysis, też jestem tutaj.
A tak, faktycznie. Kto by tam o to pamiętał?
Dzięki.
<laughs>
Dobra, mamy dla was bardzo, bardzo fajne trollowanie.
Sami go stworzyliśmy.
Tak, sami kombinowaliśmy.
I teraz
Na pomysł padłem ja, Purpose go dopracował mocno, fajnie i przyjemnie.
ja wam coś pokażę fajnego. Patrzcie.
Ale miecza nie mamy. Czekaj, teraz sobie wezmę tylko na szybko miecz i zenchantuję go jakoś tak. Enchant...
No dobra, ja chciałem pokazać tutaj widzom, co mam tutaj. Mam wyjątkowo magiczną pałeczkę mam.
Tenes. Ja mam siekierkę.
Co?
Ja mam siekierkę.
Dobra, i patrzcie teraz na to. Patrzcie teraz na to. Error 401. I zobaczcie na to. Tego gościa widać przez ściany.
Tak, dokładnie.
Gość nie wydaje żadnych dźwięków, po prostu jest biegającym, świecącym elemencikiem, który nazywa się Error 401. No, jesteśmy ciekawi, czy... A daj mi też tego miecza. Skopiuj.
Już go nie zgub go.
Jesteśmy bardzo ciekawi, czy generalnie... Aha, ja nie mogę podnieść.
Musisz na chwilkę wyjść z fałki.
O kurde, no. Ale żeś mnie teraz zrobił w Karolka, panie Crysisie. Więc będziemy kombinować, jak tu to zrobić, żeby ludzi przestraszyć, że jest error na serwerze.
Dobra. Tak, i że jest jakaś missing texture czy cokolwiek innego. Więc zobaczymy, czy nam się uda. Więc co, tepamy do pierwszej losowej osoby.
Dobra. To ja się tepam do ciebie w takim razie.
Jestem przy Elwirze, ale Elwira jest na spawnie.
Mhm.
TP... Kucharz XD. No to tu zrobimy.
Kucharz XD. No dobra. Tutaj. No. O, już żeś zrobił. No dobra.
Tak.
I najlepsze, że one nie wyrzucają niczego specjalnego, te errory, więc generalnie nie ma co się przejmować, że...
Kucharz awczy. O nie, jest, odwrócił się. Patrz, tam się coś świeci.
Dobra.
Tam się coś świeci.
Jeszcze w przepięknej tarczy. Patrz, patrz, patrz. Co tu się dzieje? Co to się stanęło się? Odwiedził cię jednorożec. I już się obraca.
I tyle, serio. A error gdzie jest? Error zostawiamy czy zabijamy?
No nie no, trzeba go zabić. Jednorożce zabijają errory.
Okej, dobra. Dzięki.
<laughs>
A takie stare, dajże takie nowe.
No ale jakie to jest ciągle fajne, no!
Nowego coś byś wymyślił, a nie.
Ale od samego początku, ale pięknie to zrobiłem, zobacz, włożyłem ci tak, że się kompletnie nie skapnąłeś, kiedy to robiłem. To już w momencie, w którym ci mówiłem, że wpisuję, że nie mogę niczego podnieść.
A kiedy założyłeś? Aha, okej.
No dobre, nie?
Dobra, lecimy do następnej osoby.
<laughs>
D, niech będzie to Oli 11.
Rzuciłeś mu główkę?
Nie.
A rzucamy mu główkę?
Weź mu wrzuć do Ender Chestu.
Open Ender Kuch.
Oli jest pod ziemią, więc może zauważy. Może zauważy. Ja tak włożę w korytarzu obok i zobaczymy, co Oli zrobi.
No dobra. TP Crysis. No właśnie, bo to najlepsze, że to widać przez wszelkie ściany w ogóle, nie?
O, tu.
I to jest takie najbardziej śmiechowe.
No, panie Oli. O, widzisz?
O!
O, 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 o.
Error 401. Jakie to jest super, że widać ten napis i w ogóle, że widać świecące coś.
No. Wchodzimy to jednak jest najfajniejsza możliwość. Ty moglibyśmy zabijać w momencie, kiedy się do nich dokopią.
<laughs> To jest super, jakie to jest kurde super.
<laughs> Zaczął uciekać.
Jakie to jest kurde rewelacyjne.
Dobra, idę zabić errorka.
I on nic nie wyrzuca, to jest najlepsze, nie?
Oli, no, jak myślisz, co to może być?
No. Czy uznajemy to za to, że...
Nie, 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 to nie uznajemy.
Nie.
Tamtemu dali do Ender Chesta, tak?
Tak, tamtemu dałem do Ender Chesta, temu już nie. Bo to...
Aż meter tu przybiegł. Zastanawiam się, co to jest. Puszczamy kolejny?
No nie wiem, ja bym sobie poszedł dalej.
Ale...
O, teraz dobra, teraz się powoli obraca na shifcie, no to...
No. Ale ja już tego nie widzę.
Open Ender Loli, co?
Okej, niech ci będzie. Mówię, że ja już tego nie widzę. Idę do Daniela, który...
Open Ender Oli.
O, tu chłopaki walczą. Czymś.
Dobra, TP Crysis. Ty nie tak szybko może, co, kolego sympatyczny, bo ja chyba kurna muszę wsadzać <coughs> do Enderu główki, tak?
O, nie widać go. Za daleko.
Tak, czy nie tak?
No tak.
No. No to. Co ty kombinujesz, Crysisie? Jesteś daleko i się nie odzywasz. Ja cię znam już troszeczkę.
Leciałem zabić naszego biednego errorka, ale nie, bo będzie na mnie, że ja coś robię.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, teraz jest i widać errorka. Panowie, widzicie errorka.
Ojej, ale bardzo słabo go widać. Oj, ale teraz go widać. Ja pierdzielę, ale to jest świetne w ogóle. Trzeba to wykorzystać na eventy jakieś, żeby robić takich właśnie...
Tak, właśnie tam zauważyliśmy, że w tym generatorze można zrobić naprawdę fajnych bossów, którzy mają jakąś szansę na...
Nie powiedzieliśmy o tym, że robiliśmy to w generatorze. Znaleźliśmy taką stronkę, gdzie jest po prostu generator wszelkich komend do Minecrafta. Tylko wpisujecie, co tak naprawdę potrzebujecie i już.
<laughs> Chłopaki ze ściany patrzą, co to jest. Weszli do bunkru i teraz się przyglądają temu.
Hiech? Ciekawe, czy będą coś pisać na czacie.
Czekaj, jak poczekam, aż będą chcieli wyjść, to zabiję errorka.
Wyszli, zabijaj.
O, czekaj, czekaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
A nie, zamknęli.
Nie.
Czekaj, ja idę pilnować, czy chłopaki przypadkiem nie obracają się.
Wow! Errorku! Error dorósł i wszedł do środka!
Nie, jest dalej, dalej dzieckiem.
Tak dalej, dziecko myślałem, że dorósł.
A, zginął.
Zabiłeś go?
Tak.
Na ich oczach?
Tak.
Morderco.
<laughs> Ja likwiduję błędy na serwerze.
<laughs> Dobra, to lecimy do innej osoby.
Ja jestem dla nich bezlitosny.
Oni się nie zorientowali, co tu się dzieje.
Ja bym skoczył do Mocarza 54.
Się stanęło.
Czy byliśmy już u Mocarza 54?
Nie, nie byliśmy, ale właśnie to też tak nie pomyślałem sobie.
Najpierw sprawdźmy, czy nie ma cheatów.
Znaczy nie, no to faktycznie nie.
Nie no, tunelik jest ok. W miarę.
No dobra, to co? Errorek.
<clears throat> No to errorek.
Chodź tu, errorku.
O, znów widzę errorka. Dobra, ja go już widzę. On. O! Zobaczył go! What the fuck?
O, jest.
No, mocarz, pokaż, jaki jesteś mocny. Co, nie podejdziesz?
Jest error. Ej, nie bij errorka. Dlaczego on chce go zabić?
Nie umie, poza tym nie umie walczyć na 1.9, widzę.
No.
Machasz waściak cepem. Kończ waści oszczędź.
<laughs>
No, error to error, będzie się ciągle pojawiał, no. Musisz zrestartować Minecrafta, żeby ten <laughs> error zlikwidować.
Ojejku. Okej.
<laughs> Ja też zespełniłem.
Okej, mam nadzieję, że się odwróci później.
Ty, bo one nie wyrzucają expa ani nic, nie?
Ale jak... Nie, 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 nie.
To dawaj zespamujemy mu tutaj troszeczkę tym.
Czekaj, jak na razie niech się odwróci i zobaczy tamten. Jak na razie na spokojnie. Idź, errorku, idź do niego. <gasps> Aż dwa errory. <laughs> On radość się zabije.
<laughs> Czekaj, bo ja nie czytam czatu.
Idźcie, idźcie na niego.
Ty czytasz czat? Czy oni coś piszą?
Mocarz jaskini.
Duchy w jaskini na... No. No cóż. No gdzie on poszedł?
No tutaj, cofnął się, spojrzał, zaczął znowu atakować.
No dobra, no to lecimy do następnego. Ty, fajny ten troll jest. Kurde, trzeba będzie częściej korzystać z tych...
Tych komend, no.
Z tego wytwarzania komend. Dobra. Hiech.
Ej, dobra, to co?
Oj, teraz to się zdziwił. <laughs>
Za dużo mu coś konsola errorów wywala. Dobra, idziemy dalej.
No. Czekaj, bo on się obraca? Nie, nie obraca się.
Ja idę do dziewięciolatka, ale dziewięciolatka jest na spawnie. Albo jest on.
A na koniec można by ich trochę rozsiać po spawnie, co ty na to? Tak wiesz, tak dosłownie z 20-30.
Spoko. Ale później trzeba będzie to zabijać ręcznie.
Czemu? Sami zabiją.
A co? Na spawnie nie zabiją.
Zabiją, zabiją chyba.
Na spawnie nie zabiją.
No to my zabijemy, no.
Zychu. O, i Zychu jest w jakimś swoim takim dziwnym miejscu, znaczy się magazynie.
Szkoda by było.
Gdyby nagle mu się w magazynie jakieś errory pojawiły.
A jeden na piętrze.
Więcej errorów, wszędzie errory.
Na razie jeszcze się nie zorientował.
Ty masz error, i ty masz error, i ty dostaniesz error.
Mam i ja. Ty, bo on nie reaguje jak na razie, nie? Zupełnie nie zajarzył, że coś się dzieje. O! Dobra, odwrócił się. Idziesz tutaj? Żeby zobaczyć?
Czekaj, bo jak na razie po całym podwórku mu rozsiewam errory.
Ty... No i oczywiście poszedł lać errora.
Mogliśmy ustalić jakieś zasady, że kto zabije errora, ten ginie.
<laughs> No nie no.
Po prostu.
To by była hamowa.
No błąd gry, giniesz.
<laughs> Błąd gry.
<laughs> No szukaj, ja spójrz co masz na górę, spójrz w górę.
Nie wiem, czemu on zabija te errorki. No takie słodkie errorki, a on je zabija, no. Cham i prostak, nie?
Bezduszny człowiek. No.
Czekaj, aż muszę się napić, bo mi zaschło w gardle.
Już myślałem, że mi coś wrzucasz. No panie, spójrz w górę.
A, ja mam spojrzeć w górę?
Nie no, ten pan, ten cham i prostak, zychu.
A przecież on już nie ma nic u góry.
No to spójrz w górę.
No ja tu nic nie widzę.
Serio, nie widzisz takich białych kropek?
Nie. Jak bum cyk cyk, nic nie widzę.
Serio?
No.
I to ślepy jesteś, tam są...
No tej, no nie widzę.
Tam.
Aha, panie kolego, render distance.
Mhm.
Dopiero od 14 się pojawiają te kropki.
Aha, dlatego. Trzeba mu troszeczkę, wiesz,
Nie pykło.
pojawić wcześniej się... Dobra, czekajcie, to ja mam pomysł.
To idę je zabić.
Nie, po co? Postawię jednego.
No w sumie to sam sobie zabiję.
Tu postawię jednego. Powiedz, zauważył.
Co, będziesz ścieżkę będziesz robił?
Tak.
Ścieżkę sprawiedliwości i tyranie złych ludzi.
Ścieżkę z errorów. Taką białą ścieżkę.
<clears throat> Białą ścieżkę.
Ej, no czemu nie mogę robić przy siebie białej ścieżki?
Białe ścieżki są bardzo niedobre, panie Crysisie.
A, mój error.
<laughs> Mam errora.
Ale mój error jest... Nie, mój error się
Ale człowieku, ty to źle do tego podszedłeś. To jesteś tak jeszcze głęboko w ziemi, że ja cię ledwo widzę. To będziesz to przecież to trwało 3 godziny. Daj sobie spokój.
U.
Idźmy do następnej osoby.
Dobra.
A on se w końcu wykopie te swoje <laughs>
Errory.
errory. Dobra, lecimy do kolejnej.
Ty, ale ja mu to tak chamsko tak mu to zakupuję, bo będzie miał dosyć dużo kopania teraz.
Trudno. No nie, no. A do Eiliny się tepnąłem w ogóle, nie?
Czemu nie? To jest...
Ale ona jest na spawnie.
A.
I kolejny na spawnie.
Okej. Ty, bo zombie będą chciał.
I Dusia.
Zombie będą chciał zabijać errory. No, zombie atakuje errora. O, zginął. Okej.
Idziesz do mnie?
Okay. TPM MRP.
Ty, tutaj.
Jeszcze. Puf. No właśnie. Puf.
Dobra, dobra, wystarczy. Ej, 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 spokojnie. Jezu, jakie...
No trzy errory nie są złe.
Reakcja jest spoko w ogóle, nie? Tak właśnie, to jest dobre trollowanie, kiedy...
Nie wiedzą, co się dzieje.
A, ten już wie. Ja jestem pro. Ja...
Ale on nie wie, on się po prostu odwrócił. Tyle. Nie obracał się, odwrócił.
Obracał się, kilka razy się obrócił na shifcie.
Raz.
Dwa razy chyba.
I to bardzo szybko. O.
No nie, no ja...
O, widzisz? On się nie obracał, on teleportował innego gościa.
Dobra, to w takim razie na koszt Crysisa brak główki. <laughs>
No czekaj, no bo się nie obraca. On tu się tylko i wyłącznie zastanawiał, co tu się dzieje. Ten się nie, ten też się nie obraca. Żaden z nich się nie obraca.
No obraca się, no.
Teraz jeden, ten, który przywołany był. Nie, to też nie obraca się, tylko stoi w miejscu, zobacz. To nie jest obrót, to jest bezruch. On robi kupę.
No skoro tak mówisz.
Tak, i ty tam robisz? Próbujesz mnie dzisiaj cały dzień strollować.
Ja?
No.
Nie, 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 zupełnie. Wiesz co, złapałem zawiechę chwilę. <laughs> Ale...
Już ja znam twoją zawiechę.
Nie, nie, nie.
Właśnie cały czas robił kupę, kupę i zniknął.
<laughs> No to się obraca, czy się nie obraca?
To się nie obraca, to jest za szybkie takie. Miało być powolne, a nie jakieś takie, wiesz.
Okej, pretensje nie do mnie, lecę dalej.
Ma być powolne. O, takie, takie.
O, znowu do Oliego się tepnąłem.
I ja lecę w tym momencie do mały 655.
O! A ja mam D Bakoma 69, które jest w podziemiach.
Spoko. To tymi debakoma, a ja tu sobie będę miał małego, któremu gdzieś zaraz wrzucimy parę errorów.
O, tutaj będzie śmiesznie.
To może być jeden error.
Tu będzie bardzo śmiesznie nawet. Chłopie.
O, mały zauważył. Wszedł do domku.
Bo tu...
Zamknął drzwi.
Jaki koleś, ty zero reakcji w ogóle, nie?
Nie, to mały podszedł, po czym uciekł, a error zaczął uciekać przed nim. Ej.
A mój Bako ma zero reakcji.
A, mały się obraca.
Ale to zero reakcji.
Mały się obraca. Traci za to... To możemy tu zabrać.
Ziomek, no zobacz, tel Aliena mam error, tepaj szybko.
Kto tak?
No na czacie, ziomek. Ziomeku. <laughs> No.
A co ci wcześniej? Co ci wcześniej? Dobra, zabijamy tu errorki.
Tak.
Uf.
<laughs> W jednym momencie w ogóle.
Teraz tepnie się Aliena i...
Nie no, Elena w ogóle, wiesz, Alina już nawet nie zareagowała.
<laughs>
<laughs> Jak słyszy, że jest error, to po prostu latający kwiatek w powietrzu, error, zgłaszam to. No cóż.
Mały dostał do mnie główkę, bo się ładnie obracał.
Jaki?
I ale do ostatniej.
Jaki? <laughs> Alina napisała jaki. Bo ty nie masz Social Spy odpalonego, nie?
Nie mam. Idę do Ani. Zobaczmy, może ona, może jej error, chociaż nie, bo ona jest na to dobra, to chodźmy już tego zespanujmy na spawnie.
Dobra, bo to już jest w sumie najlepszy czas, bo to już mamy 15 minut 16 nagrania. To dawaj, człowieku, ale taki totalny spam.
Aha, nie, tu nic nie przywołamy.
Aha, no tak, bo to przecież spawn.
Tu są flagi. No to czekaj, może Home, Ailena. Jezu, ile ona tego tam ma. Home.
Home, o, I, Lina.
Jest.
No jest.
Jest Ailena.
Ale ma zameczek. Niech ją dundel świśnie.
No. Ale
Aaaa! <laughs> Rage! Rage, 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 rage! Dobra, wystarczy. <laughs>
Ty, ale fajny zameczek.
No, zameczek jest sponio. Error, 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 error. <laughs>
Ale to się świeci. To nawet przez gracza przyśwituje.
No, to dobre jest. No, Ailina trochę chyba zdębiała, co tu się wydarzyło.
Za wolno się obraca.
Za wolno. Ej, mówiłeś, że ma się wolno obracać.
Za wolno, przepraszam, za szybko. Ja nie uleczyłem się.
O, ty ją przetepałeś?
Co? Nie, uciekła.
Mówię, czy ty się przetepałeś?
Zaszła się. No ja jestem przy errorach.
Czy ty ją przetepałeś?
Tak.
Dobra, zabijaj terrory teraz. <laughs> Dziękujemy serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że nie tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. Crysis, zrób swojego trolla na koniec, którego już przygotowałeś od dłuższego czasu. I do następnego odcinka.
Trzymajcie się, cześć.
Strollował mnie, bo mnie nie stroluje, tak?
<laughs> Pewnie.
<laughs> Hej.